Operacja żylaków kończyn dolnych, laparoskopowe usuwanie pęcherzyka żółciowego, artroskopia diagnostyczna czy operacja zespołu cieśni nadgarstka to główne zabiegi, które będą wykonywane w nowoczesnej sali operacyjnej Szpitala Wojewódzkiego imienia Świętego Łukasza w Tarnowie.
Jest to nowoczesna sala operacyjna stworzona z myślą o pacjentach, którzy będą operowani w trybie jednego dnia, czyli dziś przychodzą, dziś wychodzą z pełną dokumentacją. Czekaliśmy na taką salę wiele lat, bo to jest spełnienie pewnych idei i nie tylko dla nas pracowników, tylko myślę, że dla pacjentów. Decyzję o tym, kto ma być operowany, w jakim trybie, będzie podejmował chirurg, który kwalifikuje pacjenta, oraz anestezjolog. Po zakwalifikowaniu przez te dwie osoby pacjent będzie trafiał w wyznaczonym terminie tutaj.
Uroczystego przecięcia wstęgi dokonała dyrektor szpitala oraz przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego.
Tak, na taką salę no, pieniądze musieliśmy wygospodarować z pieniędzy szpitala, z naszego budżetu, a część pieniędzy, milion czterysta czterdzieści kosztowała ponad ta sala, a do tego dołożył, dołożył samorząd województwa ponad trzysta tysięcy złotych.
Inwestycja to nie tylko sala operacyjna, ale także punkt przyjęć, poczekalnia, szatnia, sanitariaty oraz sala przygotowań pacjenta.
Udział był województwa czterysta tysięcy złotych, ale to jest udział województwa w kolejnej inwestycji szpitala. Mając osiemnaście jednostek, czasami trudno jest podzielić ten budżet, który mamy. Nie wszędzie środki europejskie można wkomponować i nie zawsze one są dostępne.